Siema wszystkim. Witam Was w dzień mojej imprezy Strogonow. Ale muszę dorobić chyba, bo jest mało. Błażejek wstał mi pomagać. Łukaszek jeszcze w robocie, słuchajcie. A ja czekam, słuchajcie, na ludzi. Już Wam mogę zdradzić, dlaczego przyczepa Edytki i Rafałka stoi u nas. E, bo robimy imprezę e, rocznicową, karawaningową. E, znajomi z Radomia też przyjadą. Także słuchajcie, dzisiaj jest balet. Dzisiaj robiłam zakupy nie na wyjazd, tylko na przyjazd, bo dzisiaj przyjeżdżają do, na, do mnie znajomi z karawaningu. Będziemy oblewać to nasze święto. Robimy imprezkę. Edytki i Rafałka przyczepa już stoi. Moja też już jest naszykowana. No i zjeżdżają się wszyscy przyczepami. Radom oczywiście przyjedzie bez przyczep, ale e, dzisiaj mamy ognicho. Także coś Wam pokażę. A jutro, bo to jest cały weekend imprezy, czyli taki zlocik nasz malutki. A dzisiaj będzie ognicho, będzie winko grzane, w kociołku gotowane. Ale mi się zrymowało, mogłabym piosenki chyba układać. Rum, o, pyszny jest ten rum, już Wam mówiłam. Słuchajcie, rum do herbaty. Ja, ja trochę dzisiaj jestem ubrana trochę jakby nie elegancko, ale do roboty. O, Błażej jak mi pomaga. O, bułek na zamówionych. Synu, jak dobrze, że ja cię mam. Wszystkie zakupy wziąłeś?
No.
No i bardzo dobrze. No, także słuchajcie, biorę się do roboty, bo Stroganowa mi dziecko obiecało, że mi dogotuje.
Co?
No powiedziałeś, że zrobisz tego stroganowa.
Nie powiedziałem tak.
A co powiedziałeś?
Powiedziałem, że chciałem, miałem to na końcu języka, ale się ugryzłem, więc.
Ale ja jestem domyślną osobą. Ale ja już, ja już się to wytłumaczyłam i ja już jestem pewna, że ty to zrobisz.
Nie. Nie, bo ja nie wiem, jak ty to robiłaś i ja nie będę tego, bo zepsuję.
A, no to co mi zrobisz? No w czymś mi musisz pomóc.
Po pierogi mam jechać.
A, po pierogi, po barszcz czerwony do babci, bo nam ugotowała.
Po, po, po barszcz czerwony będę jeszcze z babcią przelewał barszcz.
Zobaczcie, ile bułek. No, będzie impreza. To wyjmuj mi te zakupy, to ja zacznę gotować, bo się już zaczną zjeżdżać.
Właśnie mi tak.
Słuchajcie, dzisiaj zjeżdżają się cały dzień, bo mają po pięć, po cztery, po trzy godziny dojazdu, więc czekamy na nich.
Cio.
Szymonek dzisiaj oszaleje, bo tyle, taką ilość ludzi jak zobaczy, to oszaleje. Dobra, biorę się, słuchajcie, do roboty. Nie przebieram się na razie, bo to jest roboczy strój. Także do nas, do usłyszenia. Błażejek cebulę kroi, pomaga mi. Ru...
Ale jakaś lipna jest, bo nie płaczę po niej.
Yy, ja też wczoraj po tamtej nie płakałam. Drugi gar robię stroganowa, żebym potem pomieszam te dwa, więc się smak zmiesza, bo jednak trochę chyba za mało, nie? Syf oczywiście jest w przygotowaniu jak zwykle, jak to w kuchni bywa.
Jak w kuchni.
Także jest godzina która? W pół do jedenastej. Zadowolony jesteś, że mamusi pomaga?
Bardzo.
<laughs> Grajek jeden, no.
Słuchajcie, gotuję już drugi gar, ale muszę przykręcić indukcję. Kroję, słuchajcie, indyka mm, na co? Na sałatkę. Jaką? Boże, zapomniałam. Na jaką sałatkę? Z gyrosa, o! Oczywiście bateria mi siadła, to wiadomo. Także kroję e, kurczaka na, nie kurczaka, tylko indyka na sałatkę z gyrosa. E, będę przygotowywać. Słuchajcie, e, jest godzina w pół do dwunastej. Mm, ognicho jest zaplanowane na godzinę osiemnastą, dziewiętnastą, to w zależności jak wszyscy przyjadą, ale mają się już zjeżdżać od popołudnia. Więc na spokojnie sobie robię. Przygotowuję. Edytka mi pomogła bardzo, powiem Wam, że przywiezie mi kiełbasę, przywiezie mi wędlinę na wiejski stół. Także naprawdę y, dzięki Ci, Edytko, bo y, bez siebie to bym sobie nie dała rady. I jeszcze Beatka, moja psiapsi radomska, też mi dużo pomogła. Ty, Beatko, wiesz, więc ja Ci też serdecznie dziękuję, bo też bym sobie bez siebie nie poradziła. Także naprawdę super mam znajomych, przyjaciół, pomagają mi we wszystkim ze względu na ten mój bark. Normalnie to pewnie bym sobie poradziła, bo imprezy zazwyczaj urządzam na dużą ilość osób, to nie jest dla mnie problem, no ale wiecie, z tym barkiem jestem trochę unieruchomiona. Chociaż słuchajcie, zobaczcie, o ile wyżej już podnoszę, nie wiem, czy to widzicie, rękę. Także zaczyna być widać poprawę. Boli mnie nadal, ale yy, najważniejsze, że ta ręka idzie bardziej do góry, więc mam nadzieję, że ta rehabilitacja nie będzie trwała osiemnaście miesięcy, tylko krócej i, i że sobie to wszystko ogarnę. Yy, Olgutka w szkole, yy, Łukaszek w robocie, Błażejek chyba na górze, poszedł się wykąpać i, i też leci mi po pierogi, po barszcz, bo mi yy, teściowa robi barszcz. Yy, pierogi mi yy, robi pani Ukrainka, yy, bardzo dobre, sprawdzone. No i co? No i czekam na wszystkich, słuchajcie, i pokażę Wam. Będą się zjeżdżać. Zobaczycie, jak nam plac y, się zapełni przy, całymi przyczepami i kamperami. Będzie dziewięć załóg z moją, czyli z moją przyczepką. Także odzywam się później. Jeszcze muszę tu posprzątać ten syf, który mi się zrobił od gotowania. No i co? No i tyle, no. Słuchajcie, jeżeli chodzi o przyczepkę Justynki, to cały czas jesteśmy na etapie szukania. Ona dzisiaj, ale to już jest długo, długo, słuchajcie, długo, długo po tym, jak wyjechałyśmy pierwszy raz, bo ona była cały tydzień, słuchajcie, zajęta po tym przyjeździe, jak wróciła z tego Knausa, bo w robocie miała Meksyk, więc też y, trzeba dać jej czasu. Y, cały czas sprawdzamy, bo może być też jeszcze jakaś wada w, w tej, w tej przyczepie. Jak y, znajdziemy co i jak i jaki będziemy mieć pomysł, No to Was poinformujemy. Dzisiaj przyjeżdża dużo głów karawaningowych, więc może też nam coś podpowiedzą. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o przyczepkę, to cały czas trzymamy kciuki. I, i co? No i jesteśmy dobrej myśli, słuchajcie, no, że to wszystko ogarniemy. Ona de facto działa, tylko nie w pełnej mocy, tak? Normalnie ogrzewanie działa, indukcja działa, tylko to nie jest na sto procent, o tak bym powiedziała. No dobra, ale mamy jakieś pełne, pewne pomysły, więc zobaczymy, czy to wszystko wyjdzie. Wy jak macie jakieś pomysły, to też dawajcie nam podpowiedzi, bo zawsze jak co dwie, co dwie głowy, to nie jedna. Także też na Was liczymy, bo Wasze podpowiedzi, słuchajcie, bardzo często mi się przydały. To jest bardzo fajne. Oczywiście są niektóre, wiecie jak to, no ale to niestety. E, trzeba mieć, e, że tak powiem, dystans do wszystkiego. Szymek czeka na gości. Dobra, słuchajcie, biorę się, bo się zagadałam. Słuchajcie, już indyk usmażony, wystygnięty i robię sałatki teraz z gyrosa. Będę kroiła ogórka konserwowego teraz na to. Także jest gyros, ketchup, yy, kukurydza, daję ogórka, potem paprykę, majonez i kapustę pekińską na wierzch. Ja tak robię. Każdy ma swój przepis, ja robię taki. Dobra, już dzwonili, słuchajcie, do mnie brygada R R, że już za chwilę będą, więc yy, streszczam się. Zobaczcie. Lubię tą sałatkę. Można ją długo jeść, słuchajcie, jeszcze, bo ona nie namięka, więc naprawdę można jeść jeszcze ją dwa dni po imprezie, jak zostanie. Na to dam majonez i na to jeszcze kapustę pekińską posypię delikatnie. I tu się nie daje żadnych przypraw, tylko ketchup, yy, znaczy mięso jest w kebabie, w przyprawie od kebaba, ketchup i majonez. To są tylko przyprawy. No i teraz będzie majonez i kapusta pekińska, ale zapomniałam kupić, więc Błażejek ma mi kupić. Słuchajcie, <clears throat> sałatki są gotowe. Catering wjeżdża jutro. Takie zimne przekąski e, zamówione jutro. E, pierogi z barszczem dzisiaj Błażejek przywiezie. E, strogonow gotowy. E, wiejski stół Edytka mi ogarnia. No i co? Alko już jest. Czekać tylko na gości. A, jeszcze tatarek, słuchajcie. Mam nadzieję, że salmonelli nie dostaną. <laughs> Jak po, ostatnio jak robiłam, słuchajcie, nawet film jest na ten temat nagrany. Gdzieś tam u mnie na kanale, u nas na kanale, że jak ostatnią imprezę robiłam z tatarem, to yy, jajka miałam trefne, słuchajcie, i potrułam ludzi salmonellą. Pięć osób w szpitalu, chyba wylądowało pięć czy cztery, już nie pamiętam nawet, bo to już dawno było. W każdym razie mam nadzieję, że teraz ich nie potruję. Jajka już teraz z pewnego źródła są kupione, także już nie biorę yy, od chłopa, od baby, nie wiadomo od kogo, tylko po prostu kupuję w sklepie. Mam nadzieję, że do sklepu te jajka jednak są badane. No ale trudno, co zrobić. Każdemu się zdarza, tak? Dobra, słuchajcie, idę sobie chwilę usiąść, bo już mnie pięty bolą. Palą mi się pięty od tej roboty. Słuchajcie, już pierwsza ekipa przyjechała, właśnie im bramę będę otwierała. Idę do nich. Wyjdę. Przyjechali. No, mam nadzieję, że się otworzyła ta brama.
Oj, bo bym sobie tą kamerę w, w nos wsadziła. Idę zobaczyć, czy się otwiera. O, otwiera się. A gdzie oni? A, zaraz przyjadą. Będą stali koło świderków, słuchajcie, tutaj. Oni mają też dwuosiówkę. Zresztą yy, Piotruś za nią sprzedają swoją jednosiówkę, także można sobie od nich kupić, bo kupili większą. Gdzie oni są? O, jadą! Aaaa! Piotrek, tu stań, tu. Weź tu stań. Tu. A. Cześć wam! Hello, hello! Piotruś, bo rowerem sobie wjedziesz koło świderków, dobra?
Tam, tam, tak, dobrze.
No. Odczepisz samochód, bo musimy tak samochody ułożyć, żeby wiesz, w razie czego można było wyjechać, nie? W razie pożaru.
Przodem do nich, nie?
Tak, no tak, żebyście mieli drzwi w drzwi. Cześć, kochana. Ty, wy to przez Afrykę jechaliście? Nie, ale nie bolało. Przez Afrykę jechaliście?
Afryka, dzika czarna Afryka!
Daj spokój.
Lewym. To chyba przez Anglię jak
Tak. Ty, ale pada coś? Nie. Mam wrażenie, że chyba coś pada, nie?
Takie coś.
Ania, pokaż się wszystkim, jak płaczesz. Czemu płaczesz, Ania? <laughs> Ania, jesteś szczęśliwa?
Bardzo. Nie trzeba tej nakładki zakładać.
No. Przyjechały pomocnice nareszcie. Także ja dziś, ja teraz już odpoczywam. Następni idą. <laughs> Haha, jadą. O, ciekawa jestem, czy bramę. Otwiera się? Otwiera. O, miała jakie przejście. A gdzie oni? No, jak się Piotruś, proszę bardzo, nic nie przeszkadza, wszystko. Wejdzie dziewięć zestawów? Wejdzie, nie?
Się wciśnie.
No.
Dobra, Dariusz.
Idą? Jadą? To skąd one jadą? Stamtąd jadą?
No pojechali, kurwa.
Tak, tam jest ta obwodnica. Jedzie się.
Nie, oni tędy przyjechali, przelecieli.
A, przejechali? Mrugnij światłami, kierowco.
Światła.
O, brawo, brawo. <laughs>
Dobrze stanąłem, zobacz, jak pięknie.
Bardzo dobrze. I będziemy tam wywalać te szambo.
No.
Tu stań sobie najpierw. Tu.
A gdzie przyczepa?
No tu, pierwsza niech staje, nie? Nie zawadziłeś jak Piotruś, ty nie zawadziłeś? Jak wjeżdżałeś, nie?
Powoli.
Siema!
Kurwa, przestrzeliłem, bo miałem, wiesz, pisałem es em es-a w trakcie.
No przez... przez...
Przeleci, przejechałeś?
es em es-a w trakcie jazdy pisałeś, ty.
No. No i dobrze, nagrałam policji, dam normalnie na miary. <laughs>
Grubo.
Hej!
Dziewczyny.
Hej! <laughs> Hej! Kubuś, stajesz tu!
Gdzie?
Tu, tylko trzeba te węże pozabierać.
Tylko ja się tu nie zmieszczę, tu.
Tu się nie zmieścisz?
Tu Jogi niech stanie.
A, bo Jogi ma małą, tak.
Ma krótką, ja stanę, ja się przystawię do twojego samochodu.
Jogi ma małego, no. Dobra.
O, no to, to od tej strony zaczynamy.
Jogi ma małego, to lepiej niech
Ja idealnie,
No.
stanie, nie?
idealnie sobie wjadę dyszem tam, Piotruś.
Dobra.
Dobra.
O, o, super pomysł. Tak, bo Jogi ma malutką przyczepkę.
Ale ty masz pomysły. Jogi ma przyczepkę?
Malutką, no.
A oni pi- pi- przyczepką, no to.
No i dobrze, a kampery będą stały tu.
Tak, tak.
Tutaj się zmieści Jogi, nie?
Tak, bo jeszcze muszą was zamknąć kampery.
On se wsadzi, nie?
Dziewięć zestawów będzie.
Ale z twoimi i z ten?
Z moim, no.
A Justyna też przyjeżdża?
Patrz, zobaczcie, to jest mój ko...
Nie, no już Justyna ma najbliżej. Następni. O. Ale nie ma ich. A nie, są. Ale jak to, nie kamperem? Zobacz, oni takim... Ej, zabieraj samochód, bo nam rdze wejdzie. Zobacz, jakim gruchotem przyjechali.
Nie, to niech przed bramą stają.
No, że nam tu rdza nie wlazła, nie?
No, do...
Co ty masz, buty?
No, na wierzch.
Czekaj, bo ja muszę Olusiowi, bo się musi pod siłę podłączyć. Ej, ale wy przed bramą, bo nam rdza wejdzie od was. <laughs>
Ja pierniczę.
A my zawsze od dupy strony przyjeżdżamy, nie?
No lubimy, nie?
Ja tak samo.
Otworzę ci garaż, to sobie wiedzie, że się ładować.
Tak, od razu, żeby mnie nikt nie widział, że ja osobówką przyjechałem, bo mnie zabiją.
Że... Oluś, żebyś się ładował, a nie nikogo innego. Idę ci otworzyć garaż. <laughs> Poczekaj, poczekaj. Musimy się przywitać. No. Dobra. Zobaczcie, co, co tu się dzieje. Hello! <laughs> Nieźle, nie? Oluś z Agą śpią u mnie w przyczepie. Zlot prywatny. Imprezowo. Nieźle, nie? Nawet nie wierzyłam, że wejdzie tyle kamperów. A jednak. Zobaczcie, jak mamy pięknie. Proszę bardzo. Lesiek z Beatką i z Justynką zrobił. Zobaczcie, jaka impreza. Kurna mania. Wszystko sami. Wszystko sami, nie? Beatka?
Wszystko, nawet dzisiaj w sklepie wszystko kupowaliśmy.
Wszystko było robione, wszystko jest ten, kupowane.
Od rana robiłam te, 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 te sałatki i wszystko.
Tak? Na babeczkach piekłyście, dziewczyny?
Tak, od... tak, tak.
<laughs>
No, te są z Thermomixa, hot dogowe
Te, te są z
No.
paróweczki.
Thermomixa, ale te Leszek tutaj siekał, jak równo nam siekał tutaj i żeby to było.
Pięknie, pięknie. Dziewczyny, dziękuję serdecznie. Mm. Mm. Lechu, dzięki ci bardzo.
Dziewczyny się śmieją twoje, a ty tę wersję cieplejszą wybrała. Ja mówię, no musicie mieć co jeść.
Ty, czy ten kołacz też pociąć?
Tak. Tak, to jest sękacz.
Sękacz.
Sękacza też, no. A ja już będę nalewała...
Sękacz sękacz jest kołacz, no to samo.
Tak, tak. A ja już będę nalewała, słuchajcie, ten, yy, strogonowa.
Jego takiego...
Łyżeczki, łyżki są wyjęte.
Dobra, bardzo dobrze.
Tak, tak.
Nalewam.
Wszystkim?
Dzień dobry.
Wszyscy się witają ładnie.
Cześć, Kmerka.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Wyłączyć Cemenka, wyłączyć?
Cześć.
Ja z daleka, bo mam zapalenie spojówek.
Tak, wyłącz jajeczka. Śniadanko mamy, jesteśmy już po ognisku.
Tutaj, tutaj kosz.
Widać u mnie. <laughs> Później wam pokażę, co się dzieje.
A co, opaliło ci się mózg?
Ja mam zapalenie spojówek.
Nie.
Ogniska nie nagrywaliśmy, bo nie można było.
Staty, statystycznie wykąpanie jest, y, połowa z nas jest wykąpana.
A skąd masz limonkę?
Tak, nie, tu wszyscy są chyba wykąpani, bo nie czuć.
Tak?
No ja już nie waniam, nie waniam, ja już się
Ja już się kąpam.
Tak,
Ja się kąpałem.
kąpałem, nie?
bo, bo ona to nawet już twarz ma.
Ja uży, ja używam dobrych perfum, to się nadal nie kąpię.
No tak, ja Ja się, ja się nawet psiknąłem.
<clears throat> Psiknąłeś się? Ja też się trochę psikłem.
Jest. Ja robię herbatę dla wszystkich.
Kurwa, wieprzowym. Mam taki kurwa myśliwski
Jezu, ja też chcę herbatę.
Tu są jeszcze dwie niezużyte.
wieprzowy.
Znaczy świeże ja robię.
Żeby nie jebało kurwy.
Justynka, chcesz?
Chcę.
No.
Ja to nawet muszę.
Jak ktoś kawę, to musi prosić o y, ten.
Idzie, Rafałem.
Ja to teraz tam
Znaczy ja
Ja bym chciał zgłosić.
A co to jest Justynka?
wyspę tego.
Na kaca moralnego.
Tak, wszystko wykupowałam, tak.
Ej,
Na kaca moralnego właśnie.
Wiesz, Justynę?
Tak?
A elektro...
Ej, Justyna, ja myślę, że powinien się pierdolnąć lufę tam wejść na zaplecze i po lufie.
Nie, nie. Nie, ty się nie baw.
Ja nie
Żebym nie miała tego moralnego.
Kurwa, nie ma.
Nie.
Pomachajmy do kamery.
Nie? A, patrz.
A, kaca moralnego, jak nie ten.
To się...
Która to o tym kacu gadała?
Ale to nie tylko.
Piotruś, poranna kawka.
No, słuchajcie, wszyscy już pojechali po imprezie. Zostały tylko jeszcze... O, tutaj musi Łukaniu przedłużacz schować, bo nie schował. Została jeszcze jedna przyczepa do zabrania. Też możecie w komentarzach pisać, czyja to przyczepa, ciekaw jestem, czy zgadniecie. E, już ta duża pojechała, wszystkie przyczepy pojechały, została tylko jeszcze jedna. Kolega ma po nią przyjechać. Ognisko w, już jest całe e, posprzątane, bo w piątek mieliśmy. Kociołek, słuchajcie, tu stoi jeszcze kociołek do umycia, w którym grzaliśmy wino grzane z pomarańczami, goździkami i z cytryną. Także cały, cały, cały kociołek. Tym razem zamiast gotować zupę, to, to gotowaliśmy wino przy ognisku. Także słuchajcie, impreza się udała. Nie wiem, czy mnie widać. O, tu może stanę. Słuchajcie, impreza się, słuchajcie, udała. Wszyscy wyjechali zadowoleni. Byli u mnie, jak w piątek przyjechali o czternastej, tak wyjechali. Ostatnia, ostatnia załoga wyjechała w niedzielę o czternastej. Eee, wszyscy zadowoleni wyjechali eee, i my też jesteśmy bardzo zadowoleni, także dziękujemy Wam wszystkim, że byliście jeszcze raz.
Z wami zabawa to cała przyjemność. No i co, słuchajcie, no i oby więcej takich spotkań. Mam nadzieję, że już nie u mnie. Powiem wam, że w poniedziałek to normalnie, nie w niedzielę to jeszcze nie, bo jeszcze taka byłam ze zmęczenia, chyba nie mogłam usnąć, ale w poniedziałek to padłam e, e, taka zmęczona, że nawet nie pamiętam, kiedy zas-, zasnęłam. Także taki mieliśmy weekend rocznicowy e, i, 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 ta nasza, i ta, ten nasz rok karawaningowy e, rozpoczęliśmy szóstego grudnia poprzedniego roku na Aleksie, a zamykamy rok w weekend mikołajkowy u nas pod domem, ponieważ nie mogliśmy jechać na Aleksę, bo wiadomo, życie, tak? Także trzymajcie się cieplutko, słuchajcie, do następnego vloga. E, bierzemy się nareszcie za tą przyczepkę Justynki konkretnie, bo Justynka już trochę w, w robocie już ma taki spokój. E, my już też po tej imprezie jesteśmy, więc już można się po prostu skupić i bierzemy się konkretnie za ogarnięcie przyczepki Justynki. E, cały czas szukamy, e, co i jak, dlaczego i w ogóle, bo coś nam się też nie podoba e, w niej, ale wiecie, jaki jest mm, problem, to jest taki, że my jej przy odbieraniu nie sprawdziliśmy indukcji, jak działa, ze względu na to, że nie mieliśmy garków na indukcję. Nie przyszło nam po prostu do głowy, że ta indukcja będzie robiła problem. Chociaż powinno niby nam przyjść do głowy, bo ma bardzo duży pobór mocy, pobór prądu przy, przy zapalaniu. Ale tak jak mówiliśmy wcześniej, ona do piątki działa, więc to na spokojnie można sobie wszystko ugotować, zagrzać wodę. Nie, nie działa na pełnej, na pełnej parze ta indukcja. No ale dobra, no ale może to się da jakoś ogarnąć. Może wy macie jakiś pomysł, także też podpowiadajcie. Ogrzewanie działa, indukcja działa do piątki, także przyczepa się, słuchajcie, na razie co póki sprawdza. Musimy ją sobie jeszcze ją tak bardziej poznać, bo tak ani ona, ani my nie mieliśmy czasu, żeby jej w tym pomóc, więc teraz się po prostu bierzemy konkretnie za, za poznawanie Justynki przyczepy i za ogarnianie tego tematu. Jeszcze chwilę mamy, także będzie dobrze. Zawsze musi być dobrze. Słuchajcie, jeszcze raz się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko, zdrówka wam życzę. I do usłyszenia. Pa!